Dzień dobry, nazywam się Alicja Żukow, jestem uczennicą klasy czwartej technikum o profilu technik żywienia i usług gastronomicznych. Zdecydowałam się zgłosić do programu Erasmus plus, bo chciałabym spróbować czegoś nowego, połączyć naukę z podróżą i zdobywać doświadczenie za granicą. Wydaje mi się, że to super okazja, żeby zobaczyć, jak wygląda praca w moim zawodzie w innym kraju, poznawać nowych ludzi i kształtować język. W technikum uczymy się wielu praktycznych rzeczy, ale fajnie byłoby zobaczyć, jak to wygląda w rzeczywistej firmie. Chciałabym sprawdzić siebie, czy dam radę, jak poradzę sobie w nowym miejscu, z nowymi obowiązkami. Myślę, że Erasmus to nie tylko praktyki zawodowe, ale też świetna przygoda. Można poznawać kulturę innego kraju, ludzi z różnych stron świata i nauczyć się czegoś, czego nie można znaleźć w podręcznikach. Jestem osobą raczej otwartą. Lubię poznawać nowych ludzi, dobrze dogaduję się w grupie i nie boję się wyzwań. Czasem się stresuję, ale wiem, że każde nowe doświadczenie czegoś uczy. Chciałabym, żeby ten wyjazd był dla mnie okazją dla rozwoju, zarówno zawodowego, jak i osobistego. Wierzę, że po Erasmusie wrócę z nową energią, większą pewnością siebie i doświadczeniem, które przyda mi się w przyszłości. Dziękuję za wysłuchanie i mam nadzieję, że będę mogła mieć szansę przeżyć tę przygodę z programem Erasmus plus.